Bardzo często przypomina nam się w Polsce wydarzenia, jakie miały miejsce w marcu 1968 roku. Tamte wydarzenia przeszły do polskiej historii pod nazwą Marzec 68 i pod taką nazwą funkcjonują dzisiaj w podręcznikach historii. Zazwyczaj również pokazuje się tamte wydarzenia jako coś bardzo haniebnego w polskiej historii, jako coś, czego wszyscy Polacy powinni się wstydzić. W istocie bowiem w ich konsekwencji doszło do rozpętania w naszym kraju antysemickiej kampanii, w rezultacie której Polskę musiało opuścić od 15 do 20 tysięcy obywateli polskich narodowości żydowskiej. Wydarzenia marca 1968 roku tak naprawdę zaczęły się od słynnego wiecu na Uniwersytecie Warszawskim, jaki zorganizowano w dniu 8 marca. Był to wiec w obronie dwóch relegowanych z uczelni studentów, Adama Michnika i Henryka Schleifera. Tamten wiec został brutalnie rozpędzony przez siły ORMO i tak zwanego aktywu robotniczego. Studenci zostali wówczas brutalnie pobici. W kolejnych dniach wiece solidarnościowe zorganizowali studenci innych uczelni warszawskich. Ale strajkowali nie tylko studenci w Warszawie, strajkowali również studenci w wielu innych miastach Polski. W Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku, Łodzi, Lublinie również odbywały się wiece i demonstracje studenckie solidaryzujące się ze studentami Uniwersytetu Warszawskiego i domagające się zliberalizowania komunistycznego systemu. Ze studentami solidaryzowała się również młodzież szkół średnich. W dziesiątkach miast i miasteczek całej Polski również zorganizowano akcje polityczne. Wszystkie one zostały brutalnie spacyfikowane przez siły milicji. Tak naprawdę strajki te wygasły już 28 marca 1968 roku. Konsekwencją tych strajków z marca 1968 roku było to, że w całym kraju rozpętana została antysemicka kampania. W jej rezultacie w ciągu następnych miesięcy zmuszono do emigracji od 15 do 20 tysięcy polskich obywateli narodowości żydowskiej. Można postawić pytanie, na ile tamte wydarzenia marcowe, a zwłaszcza ich konsekwencja, czyli emigracja Żydów mieszkających w Polsce, była wynikiem postawy samych Polaków. Otóż dzisiaj okazuje się, że tamte wydarzenia miały niewiele wspólnego z postawą polskiego społeczeństwa. Tak naprawdę one odzwierciedlały walkę, jaka istniała wewnątrz partii komunistycznej. W 1956 roku wewnątrz PZPR istnieją dwie frakcje. Jedna frakcja zwana Natolińczykami, która grupuje przede wszystkim działaczy partyjnych chłopskiego pochodzenia, i druga frakcja Puławian, która grupuje działaczy partyjnych narodowości żydowskiej. To są dwie frakcje, które walczą ze sobą o władzę.
Wobec tej pierwszej używa się określenia chamów, wobec tej drugiej Żydzi. Obie te frakcje tak naprawdę walczą o władzę nad całą partią i państwem. Ta pierwsza frakcja, frakcja Natolińczyków, stoi na gruncie dogmatycznego socjalizmu. Z nią jest związany m.in. pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego PZPR Władysław Gomułka. Ta druga frakcja, frakcja Żydów, jest tak naprawdę odpowiedzialna za represje, jakie miały miejsce w czasach stalinowskich. W 1956 roku frakcja Żydów dąży do liberalizacji systemu politycznego. Potem na początku lat 60. pojawia się jeszcze jedna frakcja. To frakcja partyzantów skupiona wokół szefa MSW generała Mieczysława Moczara. Ona również stoi na gruncie dogmatycznym, opowiada się za utrzymaniem zasad socjalizmu. Frakcja chamów i frakcja partyzantów dążą do tego, żeby odsunąć od władzy frakcję Żydów. No ale oczywiście cała operacja musi mieć jakiś powód. I takim powodem stają się strajki studenckie, do których dochodzi w marcu 1968 roku. Te strajki zostały wywołane przy pomocy pewnej grupy młodzieży, tak na dobrą sprawę wywodzącej się z frakcji Żydów. Otóż w drugiej połowie lat 60. mamy ruch komandosów. Skupia on młodzież, która chodzi do warszawskiego liceum imieniem Gottwalda. Jej rodzice to są ludzie, którzy sprawują różne funkcje w aparacie partyjnym i to są ludzie narodowości żydowskiej. Strajki, do których dochodzi, zostają potraktowane przez frakcję twardogłowych, czyli tą frakcję chamów, jako powód do ostatecznej rozgrywki z frakcją Żydów. Bardzo szybko okazuje się, że winnymi zorganizowania marcowych strajków były osoby narodowości żydowskiej. I bardzo szybko ta cała atmosfera przeradza się w atmosferę nagonki na wszystkie osoby narodowości żydowskiej. W konsekwencji władze w sposób administracyjny, za pomocą również presji, zmuszają do emigracji od 15 do 20 tysięcy mieszkających w Polsce Żydów. Znajdą się oni na emigracji. Ale to będzie szczególna emigracja. Ta emigracja będzie żyła przez następne kilkadziesiąt lat z prawdziwym piętnem Polski. Będzie również rysowała negatywny obraz Polski za granicą. Jednym z jej najbardziej znanych przedstawicieli jest Jan Tomasz Gross, który w swoich książkach, w swoich wszystkich publikacjach oskarża Polaków o antysemityzm i przypisuje im udział w Holokauście. Krótko mówiąc, wydarzenia marca 1968 roku miały niewiele wspólnego z postawą polskiego społeczeństwa. Miały niewiele wspólnego z tym, jakoby Polacy zawsze reprezentowali antysemickie postawy. To wydarzenie, które na pewno jest pewną erupcją tego, co działo się wewnątrz partii komunistycznej i brutalnej walki o władzę w niej.